Mam powerbanka, więc nie rozładuję się, ale wyjechałem mając osiemdziesiąt pięć, i mam osiemdziesiąt cztery. Co jest? Jakiś donate. Czekaj, muszę się zatrzymać.
Kreses. pięćdziesiąt złotych. Witam, powodzenia w trasie.
Internet. Niestety. To na taką dłuższą chwilę. Chociaż ostatnio nie jest jechała. Nie.
Kreses. sto złotych.
Nie.
Dobra, powodzenia.
Gościu. Już wiem, co się szykuje, może, nie wiem. No, wiedziałem, że coś się czyni.
Kreses. pięćdziesiąt złotych. Uśmiechnięta twarz w okularach przeciwsłonecznych.
Okulary same pokazują nową drogę.
Kreses.
O, od razu siły ta muzyka dodaje.
dziesięć złotych. Dobra, teraz skromnie.
Ty... Wait. Co znowu?
Kreses.
Ja.
pięćdziesiąt złotych. Kropka, kropka, kropka.
Ty już, Kres, chyba nie wiesz, co masz. O Jezu, pies na pole. O, poszło.
Kreses. czterdzieści złotych. trzysta w topce.
Nie wiem, czy ktoś przebije tak dużą ilość pieniędzy.